A kuku. Co powiesz śliczności? Odezwij się. Au. No. No co, zapomniałaś, jak się mówi? No mów coś. Au. Albo się pośmiej. No. Kaku. Hmm. Tak, co jeszcze powiesz? No, jeszcze. No, jeszcze coś poopowiadaj. Opowiedz, gdzie dzisiaj byłaś. Gaj, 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 gaj. No. Bez nerwów, spokojnie. No. No, jeszcze gadaj, gadaj. No, a ku, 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 ku. Tu. Au. No. Jeszcze gadaj. Już się żalisz od tego gadania? No, a au, powiedz. Au. Nie chce ci się? Tak, tak, bo ci nagrywają, tak? Tak. Tak już teraz z krzykiem troszkę, tak? A uśmiechnij się. No, uśmiechnij się. Jak się uśmiechasz, Zuzia? Pokaż, jak się uśmiechasz. Tak, tak. Tak. No, kończymy chyba te nagrywania na razie.